Czuwaj! Nazywam się Emilia Wadas, jestem instruktorką w C Łódź Bałuty, a z wykształcenia jestem biochemikiem, biologiem molekularnym. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć kilka słów na temat odporności i na to, co w ogóle na nią wpływa. Jeżeli chodzi o odporność, to jest pewnego rodzaju system, który broni nas przed zachorowaniem. Myślę, że część z nas na pewno jest świadoma tego, że to, jak się odżywiamy, czyli dostarczamy sobie odpowiednich witamin, czy odpowiednio nawadniamy nasz organizm, wpływa na to, czy będziemy zdrowsi. To, czy się ruszamy, również będzie wpływało na to, czy nasz organizm będzie właśnie posiadał stany zapalne, w jaki sposób trenujemy. Ale jest pewien aspekt, o którym często zapominamy, jeżeli chodzi o naszą odporność. Często nie dosypiamy, żyjemy w pełnym stresie. Otóż to też ma wpływ na naszą, na naszą odporność. Jak? Dzisiaj Wam trochę o tym opowiem. Nasz układ odpornościowy, przez to, że jest zbudowany z iluś funkcjonujących ze sobą e, organów, jest pewnego rodzaju maszynką, w której e, w momencie, kiedy coś przestaje ze sobą współgrać, zaczyna się sypać, zaczynamy chorować. Oczywiście naturalne jest to, że co jakiś czas będziemy mieli pewne infekcje czy y, większe choroby. Ale da się temu zapobiegać i nasz organizm dąży do tego, żeby walczyć z każdą chorobą, z każdym napotkanym antygenem. I tutaj ro- ważną rolę odgrywa szpik kostny, grasica, śledziona, węzły chłonne i migdałki. Dodatkowo posiadamy swój super płaszcz ochronny w postaci skóry, która będzie nas chroniła przed mikroorganizmami, bo sami wiemy, że dbanie o to, aby jednak rany były zabezpieczone, jest ważne. Robimy to dość odruchowo. Sposobem też na ochronę przez nasz organizm przed drobnoustrojami jest to, w jaki sposób jest zbudowany nasz układ oddechowy, że powinniśmy oddychać nosem, w którym mamy cały system, powiedzmy, filtrów, czy To, że przed zepsutym jedzeniem czy bakteriami, które znajdują się na pożywieniu, chroni nas kwas solny, który jest w naszym żołądku. Ale co z odpornością opartą o wyspanie, o brak stresu? Otóż tutaj ważną rolę będzie nam spełniała grasica. Grasica jest to narząd, o którym rzadko kiedy słyszymy. Grasica jest niewielka, znajduje się kawałek za mostkiem. Ona wraz z wiekiem będzie nam zanikać. Im jesteśmy młodsi, tym ona jest bardziej aktywna. Im jesteśmy młodsi, też e, mocniej buduje, budujemy naszą odporność. Budujemy kontakty z wirusami, z bakteriami, na które później przyszłościowo będziemy najprawdopodobniej odporni albo będziemy lżej przechodzić dane choroby. Grasica jest odpowiedzialna za e, tworzenie hormonów, które tworzą między innymi interferon, e, który wpływa na odporność wirusową. E, jest odpowiedzialna za dojrzewanie limfocytów typu T, które są naszymi obrońcami e, odporności. E, również będzie odpowiadała za e, wykrywanie e, antygenów, które e, docierają do naszego e, organizmu. I co ważne, grasica kontroluje pracę węzłów chłonnych i śledziony. Ale jaki ma związek z stresem, z brakiem wyspania? Otóż grasica, przez to, że jest niewielkim narządem, który wraz z wiekiem będzie nam zanikał, jest bardzo delikatna. Ona jest bardzo czuła na to, gdzie, gdy będziemy się stresować, gdy będziemy przyjmować antybiotyki i będziemy wpływać na nasz organizm używkami takimi jak papierosy, narkotyki czy alkohol. Wraz z brakiem snu, z brakiem dbałości o nasz styl życia, często też będą szły złe nawyki żywieniowe. A co za tym idzie? W pewnym momencie będziemy mieli braki w witaminach, które prowadzą do po prostu niezapobiegania stanom zapalnym w naszym organizmie. Więc warto zastanowić się, czy jednak nie postawić na sen, na y, odstresowanie. Słońce też jest ważnym elementem, ponieważ na y, naszą głowę wpływa też mocno y, witamina D, która wywodzi się ze słońca. Więc y, trzeba pamiętać o tym, że im więcej odpoczywamy na świeżym powietrzu, na zewnątrz, tym będziemy bardziej wypoczęci. Dzięki temu zadbamy o naszą grasicę, która będzie mogła sobie trochę dłużej pobyć w naszym organizmie i e, powspierać nasz układ odpornościowy. Plus e, w momencie, kiedy będziemy mieli odpowiednią ilość witaminy D, będziemy mieli przestrzeń na dobre działanie naszego organizmu. Dziedziną nauki, która zajmuje się połączeniem em, takiego psychologicznego dobrostanu, dobrostanu naszej głowy e, i e, tego, jak działa nasz układ odpornościowy, jest psychoneuroimmunologia. Jeżeli ona istnieje, to znaczy, że nasza głowa ma wpływ na naszą odporność. Następnym razem, gdy będziemy e, zarywać noce albo dokładać sobie wielu obowiązków, które będą nas stresować, miejmy z tyłu głowy, że jednak to ma wpływ na nasz cały organizm. Czuwaj!